Do postanowienia 19, bo to potrzebuje być wypowiedziane, czyli dzieci do 14 roku życia są pod opieką swoich opiekunów, które same wybrały zgodnie z wolą i słowem. Po 14 roku życia wchodzicie w dojrzałość, czyli od 14 do 21 roku życia jesteście już pełnoletnimi dziećmi, które uczą się zarządzać swoją własną energią. Po 21 roku życia jesteście już dorosłe. Bierzecie pełną indywidualną odpowiedzialność. Do tego 21 roku wszystko, jesteście dziećmi i dorosłymi w jednym. Uczycie się, jak zarządzać swoją własną energią i żyć w prawie, którego sami przestrzegacie i uczycie się zarządzać swoją własną energią ze swoich własnych weksli handlowych. Wszystko, co zgłosicie do Trybunału, każdą sprawę, wszystko, całe mienie stałe i ruchome wszystkich oprawców, zdrajców życia trafi na konto funduszu do waszej dyspozycji. Wszystko to, co wy w polu oczyszczacie, jest do waszej dyspozycji przez fundusz Terra An OPPT 1776, żebyście mogły się nauczyć życia w samostanowieniu i pokochać siebie w prawdzie. Taka zabawa przez doświadczenia i zarządzanie własną energią i życie w prawdzie dzieci. Dzieci między 14 a 21 rokiem życia, kochani. Także zgłaszajcie wszystko, wszystko, co jest nie tak w waszym świecie, zgłaszajcie wszystko. Wtedy oprawcy znikną, a wasz świat będzie waszym wymarzonym, bajkowym światem waszej bajki. Nie czyjejś bajki, waszej bajki, bo wy żyjecie, każde dziecko tutaj żyje w własnej bajce i doświadcza własne doświadczenia w samostanowieniu bogów na ziemi, bo tym właśnie jesteście, bo nosicie w sobie Ojca i Matkę Wszechmogącą w swoich sercach, kochani. A każdy z was po osiągnięciu tego cudownego, tej cudownej miłości bezwarunkowej staje się Chrystusem na ziemi. Każdy, dzieci. Więc pokochaj siebie przez prawdę, bez względu na to, jaka ona jest, gdzie jesteś, nieistotne, zawsze masz Ojca i Matkę w sobie. Oni są zawsze, tylko poproś o pomoc, a ją zawsze otrzymasz. Tak działa pole kwantowe i tak działa Ojciec i Matka Wszechmogąca. Oni są wszędzie i zawsze. Gdziekolwiek nie podniesiesz kamień, tam oni są. To jest właśnie Stwórca. Stwórca wszystkiego, co jest. Z wdzięcznością, dzieci, nie lękajcie się, opiekunowie też, nie lękajcie się mówić prawdę. Jeśli czujecie, że wasze dziecko jest gdzieś, a nie potrzebuje tam być, bo tak czujecie, zgłoście tą sprawę. Trybunał to załatwia z przestrzeni serca, czyli z wolnej woli dziecia. To, co dziecię wybrało, tam to dziecię jest. Bezwarunkowo.
Tu nie ma pomyłek. U Stwórcy nie ma pomyłek, a Trybunał tego Stwórcę reprezentuje w pełni. Kochani, więc zgłaszajcie, zgłaszajcie do każdego sądu apelacyjnego z dopiskiem dla pierwszej regentki i komandorki Iwony Zakrzewskiej, bądź też bezpośrednio na adres funduszu TerraAn OPPT 1776@gmail.com, bądź Trybunału Ziemian OPPT 1776@gmail.com. Bezwarunkowo. A ta taryfa właśnie odszkodowań pomoże nauczyć jako akt miłosierdzia tych oprawców, co czynią. Co czynią we własnych domach, we własnych lokalizacjach. I jeszcze jedna kwestia, jeśli ktokolwiek na ziemiach lechickich, ktokolwiek odmówi w prośbie i potrzebie, w prośbie i potrzebie jakiejkolwiek pomocy dziecku do 21 roku życia, cokolwiek, kochani, cokolwiek, sobie odmawia i od razu otrzyma to samo. Kochani, koniec. I takie sprawy też zgłaszajcie. Jeśli gdzieś jesteście na ziemiach lechickich, wszędzie, gdzie zapukacie, tam ma być przygotowane dla was łoże i jedzonko, bo tego potrzebujecie. Koniec. Zgodnie z gość w domu, Bóg w domu. Każda posiadłość, która odmówi, odmawia sobie i zostanie wygnana. Ten, kto odmówi dziecku do 21 roku życia, zostanie wygnany z ziemi lechickiej, a jego majątek i dobytek zostanie spalony. Amen. Jam jest Przemysław. Gość domu, Bóg w domu. Przypomnijcie sobie. Jam jest.